Podnieś palec, edycja dzieciństwo. Jeśli podniosłeś więcej niż pięć palców, miałeś piękne dzieciństwo. Podnieś palec, jeśli kiedykolwiek miałeś bitwę poduszkami. Podnieś palec, jeśli skakałeś po łóżku jak po trampolinie. Podnieś palec, jeśli kiedykolwiek grałeś w Minecraft lub Roblox. Podnieś palec, jeśli wierzyłeś w świętego Mikołaja. Podnieś palec, jeśli zwykłeś rysować słońce w rogu strony. Podnieś palec, jeśli pierwszą osobą, którą widzisz po kliknięciu udostępnij, potem więcej, jest przyjaciel z dzieciństwa. Podnieś palec, jeśli kiedykolwiek biegłeś po schodach jak pies. Podnieś palec, jeśli uwielbiałeś kreskówki. Podnieś palec, jeśli używałeś ołówków, żeby zrobić dziury w gumkach. Zanim przejdziemy do ostatniego punktu, skomentuj, ile palców podniosłeś. Zasubskrybuj mój profil na TikToku, gdzie codziennie publikuję nowe filmy. Wspomnij w komentarzu jednego ze swoich przyjaciół z dzieciństwa.